Witam na mojej nowej serii, gdzie będę uczyć Redstone'a krok po kroku, tak aby każdy był w stanie się tego nauczyć. Pierwszą rzeczą, którą chcę pokazać, są podstawowe włączniki, których używamy do zasilenia Redstone'a. Jest to płytka naciskowa, na którą jeśli wejdziemy, wydziela się sygnał redstone. Guzik, który jeśli klikniemy, wydziela sygnał i dźwignia, którą po przesunięciu również wydziela sygnał. Do tego są inne, których również czasami się używa. Jest to detektor światła, który można ustawić zarówno na dzień, jak i na noc, aby reagował. Zaczepy na linkę oraz czerwona pochodnia, jak i blok redstone'a. To, co warto wiedzieć, jest to, że redstone sięga na 15 bloków. Można go przedłużyć używając przekaźnika, który stawiamy w dowolnym miejscu i od tego miejsca znowu liczy się 15 bloków. Oczywiście miejsce, do którego dostawiamy, musi być zasilone. Za pomocą niego możemy również ustawić opóźnienie, po jakim się włączy dany mechanizm. Można ustawić maksymalnie 4 tiki opóźnienia oraz to jest najmniejszy, jaki się da. Warto wiedzieć to, że człowiek najlepiej uczy się wtedy, kiedy sam coś robi. Dlatego spróbuj wykonać mechanizm, który oświetli Ci domek w momencie, kiedy przekręcisz dźwignię. Polecę wykonywać to na trybie kreatywnym, ponieważ tutaj nie ma żadnych limitów. Teraz masz 5 sekund, aby zatrzymać filmik i spróbować wykonać to samemu. Po tym czasie ja wykonam to na filmie, aby pokazać, jak coś takiego zbudować. Dobrze, a więc teraz pokażę, jak wykonać taki mechanizm. Ustawiam się przy ścianie, w której będę mieć miejsce, aby ułożyć mój cały mechanizm. Stawiam dźwignię, włączam ją, aby cały czas wydzielała sygnał redstone, aby łatwiej było sprawdzić, dokąd sięga. I teraz buduję się do góry, tak aby mechanizm docierał do dachu, gdzie będą podłączone lampy. Błędem, który możesz popełnić przez przypadek, jest, że postawisz coś w tym stylu. Wtedy redstone nie ma jak przejść i zostanie sygnał przerwany. Ja będę chciał, aby lampa była w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Dlatego podłączam redstone w ten sposób. Jak widać, mi się udało tak, aby wszędzie redstone sięgnął, lecz w przypadku, gdyby zabrakło wam miejsca, polecam postawić przekaźnik, dzięki czemu będzie dało się postawić jeszcze dalej. A więc to był pierwszy filmik z tej serii. Jeśli uważasz, że coś zrobiłem źle, napisz w komentarzu, a na pewno się do tego odniosę w następnych odcinkach. Dodatkowo, jeśli nie udało Ci się wykonać tego zadania, w opisie będziesz mieć kilka linków do niepublicznych filmików na moim kanale, gdzie również będziesz mieć takie zadania. Życzę powodzenia.